Wadim Tyszkiewicz, Koło Senatorów Niezależnych jest naszym gościem. Dzień dobry, panie senatorze.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
To niełatwo być chyba dziś w opozycji, bo się zewsząd po głowie dostaje, od swoich też. Narzekanie jest powszechne i zewsząd.
Ja pana przed chwilą też na Facebooku gdzieś tam odpisywałem na zarzuty, które mówią tak: wy jesteście beznadziejni, opozycjo, jesteście beznadziejni. Tylko że ja wtedy odpowiadam tak, 65% Polaków, które w zasadzie ma poglądy inne niż partia rządząca, my wszyscy jesteśmy beznadziejni.
To dlaczego tak jest?
Wie pan, to wynika z siły najjaśniejszego przywódcy, że tak powiem. Dlatego, że to jest człowiek, który po wielu porażkach doszedł do wniosku, że jest gotów przekroczyć każdą granicę, każdą do tej wydawałoby się nieprzekraczalną linię, żeby osiągnąć cel. To jest człowiek wybitny w cudzysłowie przywódca, który dąży do celu wszelkimi metodami. Jeszcze raz powtórzę, nie ma granicy, jakiej by Jarosław Kaczyński nie przekroczył, łącznie z korupcją, kupowaniem ludzi za gigantyczne pieniądze, które są własnością wszystkich Polaków, ale on dla utrzymania władzy jest gotów na wszystko. Dla niego konstytucja jest wyświechtanym papierem, niczym innym. Dla niego konstytucja nie ma żadnego znaczenia. Kaczyński marzył wielokrotnie o tym, żeby konstytucję zmienić, ale żeby zmienić konstytucję, trzeba mieć większość parlamentarną, tak? Połączone izby parlamentu i cała procedura, a on później doszedł do wniosku, a po co mu zmieniać konstytucję? Wystarczy przejąć Trybunał Konstytucyjny i zmieniać konstytucję bez zmiany konstytucji.
No dobrze, panie senatorze, ale to w takim razie jaką macie na to odpowiedź?
Wystarczy
Bo idąc tropem, który pan w tej chwili rysuje, można sobie wyobrazić, że ten najwyższy przywódca, który przed niczym się nie cofnie, nie cofnie się także przed tym, żeby wam odebrać nawet zdobytą władzę, nie uznając jej w Sądzie Najwyższym, a przecież no, to jest teoretycznie możliwe.
my, wszystko jest w tym kraju możliwe.
No to jaką macie na to odpowiedź?
My wszyscy.
No, my wiemy, my dysponujemy, znaczy my, Polacy dysponują głosem.
Ja pytam się,
Ja pytam polityków.
no tak, ale wie pan, politycy powinni przynajmniej postępować w granicach prawa i zgodnie z prawem, tak? I większość polityków próbuje tak postępować. Druga strona nie ma żadnych barier, łamie prawo, nie przestrzega żadnych zasad, tak? Przekracza kolejne granice i teraz, wie pan, jaki pomysł ma opozycja? Znaczy, nie wiem, czy przy tej rozmowie akurat, ale moim zdaniem osobistym drzemie gigantyczny potencjał w samorządach i w samorządowcach. To jest gigantyczny potencjał. Do tej pory jeszcze nikomu się tego potencjału nie udało wykorzystać przez te wszystkie lata, od roku 89.
I jeżeli komuś to się uda, to wtedy no, Polska się obroni przed tym złem, które dzisiaj w Polsce się dzieje. Ale to jest trudne zadanie bardzo. Ja mam pewien pomysł na to, nie wiem, czy to dzisiaj jest czas, żeby o tym rozmawiać, ale trzeba szukać niekonwencjonalnych pomysłów po to, żeby pokonać to zło, które dzisiaj mamy w Polsce, bo zwykłe pomysły konwencjonalne, które do tej pory działały, czyli demokracja, one niestety nie działają. Wie pan, dzisiaj mamy...
A to pan ma jakiś niedemokratyczny pomysł?
Nie. Jeszcze raz, ja mam demokratyczny pomysł, ale mając po drugiej stronie, tak jak wspomniałem, kogoś, dla którego żadne granice nie stanowią problemu, bo on je wszystkie przekracza, tak? Więc czy ten mój pomysł się sprawdzi, tego też nie wiem. Jeszcze raz chciałem podkreślić, że żyjemy w kraju, który po pierwsze bardzo dużo w swojej historii doświadczył i nie korzysta z tych doświadczeń, bo dzisiaj obchodzimy rocznicę strajku kobiet, panie redaktorze. Na ulicę wyszło 100 tysięcy, 200 tysięcy ludzi i co? Tak?
Przeczekano ich.
<laughs> No właśnie, więc Kaczyński jest w stanie przetrzymać te największe zawieruchy, byleby nie doszło do jakiejś gigantycznej tragedii, co też jest możliwe oczywiście. On ma po swojej stronie media narodowe. Uwaga, to jest potężne narzędzie, gigantyczne narzędzie. Wie pan, my możemy sobie porozmawiać, zasięg będzie jakiś tam ograniczony. Telewizja narodowa, że tak powiem, dociera pod strzechy. Pan wie lepiej ode mnie, pan przecież wiele lat pracował w telewizji. Więc ten przekaz Kaczyńskiego dociera do suwerena, który specjalnie polityką się nie interesuje, ma telewizję naziemną i ten przekaz codziennie sączony z tej telewizji, ten jad, ta nienawiść, ta demagogia, te kłamstwa, no niestety do suwerena docierają.
Panie senatorze, ale to jest diagnoza.
On w to wierzy.
Ciągle trwa dopytywanie o recepty. Ja wiem, że pan ma jakiś na to pomysł, twierdzi pan, że być może to nie jest dobry czas na rozmowy, ale wie pan, ja też się przyglądam także pańskiej aktywności, innych polityków, samorządowców również i wiem, że pan był wczoraj u bardzo ważnego samorządowca.
No to jest... Mhm.
Nie wiem, czy o tym rozmawiać, ale był pan wczoraj u Jacka Karnowskiego.
Mhm. Ale możemy o tym rozmawiać, nie ma problemu. I ja jeszcze raz powtarzam to, co wcześniej powiedziałem. Ja uważam, że dzisiaj trzeba szukać innych metod pokonania przeciwnika, bo dotychczasowe się nie sprawdziły. Tak? I demokracja w Polsce się nie sprawdza. Dzisiaj mówienie o tym, że opozycja musi się zjednoczyć, to już dziecko o tym wie, że ona się powinna zjednoczyć. Czy się zjednoczy, nie wiemy. Na świecie są różne przypadki, gdzie opozycja się łączyła, ale też bardzo często przegrywała wybory, bo się nie połączyła. Panie redaktorze, trzeba brać dobre przykłady. Przykłady do nas płyną z Węgier i z Czech.
Te moje pomysły, o których ja mówiłem przez wiele lat, dzisiaj nabierają innej mocy. Partia burmistrzów i piratów, nie wiem dlaczego akurat piratów, bo nie znam dokładnie historii powstania tego ruchu, spowodowała to, że w Czechach wszyscy są zaskoczeni, bo nagle się okazało, że ci pewni swego rządzący tak naprawdę te wybory przegrali, a przynajmniej zremisowali, tak? Bo jak się poukłada rząd w Czechach, jeszcze nie wiemy. Ale w każdym razie partia burmistrzów odegrała ważną rolę. I dzisiaj, nie wiedząc, co zrobi Kaczyński, bo wiemy doskonale, że Kaczyński może zmienić konstytucję bez zmiany konstytucji, może zlikwidować Sąd Najwyższy. Niektórzy twierdzą, wie pan, ja nie będę tego mówił, bo mi nie wypada, że jest gotów sfałszować wybory, tak, po to, żeby się utrzymać przy władzy. Tak, Kaczyński jest gotów na wszystko. To wiemy, bo już się przekonaliśmy o tym. Ale trzeba szukać i próbować znaleźć metody demokratyczne obrony tego dorobku Polski, bo wie pan, to też jest ciekawe, 65% Polaków przegrywa z 35% Polaków. Ja mówię o poparciu, tak?
Ale pan dobrze wie, że w demokracji nie wygrywa większość, tylko mniejszość, ale lepiej zorganizowana.
Wiem. No wygrywa dowód na przykład, tak? Czyli prawo D'Hondta, a jeszcze Kaczyński zapowiada, że jeszcze będzie zmieniał prawo wyborcze, żeby jeszcze bardziej pana D'Hondta umocnić, tak? W związku z czym...
No dobrze, panie senatorze, ale musimy do jakiegoś portu. Jest jakiś pomysł na to, tylko skądinąd wiem, że Jacek Karnowski to jest człowiek, na którego pan mocno stawia jako lider takiego porozumienia, tylko po pierwsze, dlaczego pan Karnowski i co na to inni liderzy, bo trochę ich jest, ja znam kilku samorządowców o wielkich nazwiskach i wielkich ambicjach.
Dobra. Okej. Dobra, jasne, to trzymajmy się tego, dobrze? Tego wątku. Panie redaktorze, na kogoś trzeba w końcu postawić. Wybitnych samorządowców w Polsce jest wielu, tak? Ja po prostu zaproponowałem i postawiłem na Jacka Karnowskiego, bo on największą pracę do tej pory wykonał, tak? Oprócz gadania, oprócz dobrych chęci i deklaracji, Jacek wykonał największą pracę. Więc dlatego Jacek. Ja w ogóle jestem zwolennikiem tego, żeby nie było jednego lidera, a na przykład trzech, czterech, tak?
Jeszcze dopytam, czy on o tym wie?
No tak, oczywiście, no przecież rozmawiamy o tym, tak? I chodzi o to, że to jest kwestia, ja wczoraj rozmawiałem z wieloma fajnymi, ważnymi ludźmi, tak? Mądrymi ludźmi, doświadczonymi ludźmi, tak? Mam też swoje refleksje, dzisiaj nie ma czasu, żeby o tym mówić, ale jeszcze raz powtórzę, gdzie jest powiedzmy to jądro tej mojej idei. Jeszcze raz powtarzam, w Polsce mamy blisko 3000 samorządów, z czego 2470 chyba 7 samorządów gminnych i miejskich. Tak? To jest gigantyczna siła. To są ludzie, którzy mają ogromne poparcie w terenie, to są gospodarze w terenie, tylko że wie pan, samorządowcy to jest, byłem sam samorządowcem przez 17 lat, to są ludzie, którzy przede wszystkim dbają o swoje małe ojczyzny. Tak? I tutaj można popaść w swego rodzaju pułapkę, czyli on mówi, no fajnie, polityka ogólnopolska jest ważna, ważne, żebyśmy byli dalej członkiem Unii Europejskiej, żeby prawa kobiet były przestrzegane, my wszystko wiemy, ale dla mnie najbliższa koszula ciału, ja przede wszystkim skupiam się na swojej małej ojczyźnie. Tak?
I to jest problem z wykorzystaniem tego gigantycznego potencjału, o którym pan mówił. Z tym, że dzisiaj jest taki moment, kiedy jest po pierwsze ogromne zagrożenie dla samorządu, bo jak pan wie, ten polski czy nowy ład, strasznie nie lubię tego słowa, bo mi się źle kojarzy, on będzie ogromnym zagrożeniem dla samorządu. Ja śmiem twierdzić, że to jest celowe działanie Kaczyńskiego, żeby osłabić samorząd jak najbardziej, po to, żeby później przejąć i tą ostatnią ostoję demokracji i władzy w terenie. Dlatego, że żaden dyktator nie lubi dzielić się władzą, a samorząd to jest oddanie części kompetencji władzy właśnie w rękę lokalnych liderów. Dlatego to jest bardzo trudne. Kaczyński też o tym wie. To jest niezwykle przebiegły i niezwykle inteligentny człowiek. Niestety tą swoją inteligencję źle wykorzystuje, ale to jest inny temat. Więc samorządowcy, gigantyczna siła. Ale od roku...
Ale w co ona ma się przyoblec organizacyjnie? No bo pan wie, że polityka w Polsce jest partyjna.
Jeszcze raz panu powtarzam, panie redaktorze, jeszcze raz powtarzam, ja szukam odpowiedzi na pytanie i szukam pomysłu. Ja takiej jednoznacznej odpowiedzi na wszystkie pytania nie mam. Ja szukam rozwiązań. W związku z czym nie ukrywam, że wczoraj z Jackiem ustaliliśmy, że jeżeli będzie tylko szansa, pojedziemy czy polecimy do Czech, tak, do Pragi i porozmawiamy z tymi ludźmi, którzy to zrobili. Oni to po prostu zrobili. Wie pan, problem w Polsce polega na tym, że każda partia polityczna nie chce, jak gdyby, nie będzie szczęśliwa z takiego ruchu, z prostej przyczyny, bo każda partia polityczna próbowała dla swoich celów wykorzystywać samorządowców, tak? Czyli tych silnych samorządowców wciągali na listy, ci samorządowcy byli takimi lokomotywami na tych listach, partie coś na tym zyskały, tylko w takim bardzo dużym uproszczeniu, gdzie ja spróbowałem te argumenty wczoraj wyartykułować. Jeżeli powiedzmy, bo partie stracą na takim ruchu, to jest jasne, tak? Ale przyjmijmy, Platforma straci powiedzmy 1,5%, SLD 0,25%, Hołownia może 1%. Jak to wszystko sumujemy, tak? Lewica najmniej, bo nie wiem, oprócz mojego przyjaciela z Częstochowy nie znam wielu samorządowców z Lewicy. Czyli jak to uzbieramy te straty partyjne, to będzie powiedzmy straty będzie 3% przykładowo. Tyle oni stracą. Ale taki ruch samorządowy, który by udało się stworzyć, zyska 6, 7, 8, 9, może 10%. Warto ustąpić, powiedzieć, mój interes partyjny w tym zagrożeniu, jakie w tej chwili z jakim mamy do czynienia w Polsce, trochę odpuścić. Ja wiem o tym, że te moje słowa, które w tej chwili powiadam, z tych słów na przykład Tusk nie będzie szczęśliwy, ani żaden lider partyjny, ani Hołownia też, tak? Bo oni muszą troszkę ustąpić, ale dla obrony interesów kraju, dla, że mówiąc górnolotnie, żeby ten kraj uratować, tak? To może warto zrobić mały krok do tyłu, troszeczkę stracić i żeby było jasne, panie redaktorze, ja nie chcę ani nigdy przez myśl mi nie przeszło, ja jestem elementem, czy jestem opozycji demokratycznej. To nie chodzi o to, żeby tworzyć taki ruch samorządowy przeciwko komukolwiek, oprócz Kaczyńskiego i PiS-u, bo to są szkodnicy najwięksi, ale broń Boże przeciwko opozycji demokratycznej. Ja bym chciał, żeby taki blok wyborczy był elementem szeroko pojętej opozycji demokratycznej.
Ale panie senatorze,
Ale uwaga, jedno słowo, ale musi mieć swoją podmiotowość, musi być rozpoznawalny. Chodzi o to, że wyborca, który nigdy nie zagłosuje na Platformę, ani na SLD, ani już może i na Hołownię, tak? A chciałby mieć alternatywę dla PiS-u. Ja mówię o kilku procentach dzisiaj wyborców PiS-u i o bardzo wielu ludziach niezdecydowanych, czyli te 2-3% odebrane PiS-owi, plus wyborcy niezdecydowani, którzy nigdy na Platformę na przykład nie zagłosują. Gdyby to było te 3, z tych, gdybyśmy uzbierali te 6-7%, wygrywamy wybory.
Panie senatorze, ale to znaczy, że skoro nie chcecie się żywić elektoratem partyjnym, tylko szukać ludzi, którzy na partię by nie zagłosowali nigdy, to znaczy, że te partie nie muszą się cofać nigdzie.
Jako opozycja demokratyczna.
Im nikogo nie chcecie odebrać.
Nie, nie, no wie pan, no to nie jest tak. No część ludzi jednak zagłosuje na swoich samorządowców. Część wyborców partii politycznych na pewno zagłosuje, więc troszkę te partie stracą. To nie ulega wątpliwości, tak? No ale dobrze, ale samorządowcy, wie pan, to są najmniej upolitycznieni ludzie w tym kraju. Tak? Ja mówię o politykach generalnie, jeżeli samorządowca traktować jako polityka. Oni są najmniej polityczni, dlatego że oni są skupieni na swojej robocie, na swojej pracy i na tych swoich małych ojczyznach. Tak przy okazji, panie redaktorze, bardzo, ale to bardzo ciekawe wybory będą następne. Nie te, które teraz będą, które są potwornie ważne w kontekście tego, co się w kraju dzieje. Wie pan, dlaczego kolejne wybory będą niezwykle ważne? Dlatego, że ci wszyscy samorządowcy, ci najlepsi, będą już mieli swoją drugą, ostatnią kadencję. I oni się pojawią na rynku politycznym jako ciekawy towar, który albo zostanie kupiony przez partie polityczne i wciągnięty, albo ci samorządowcy stworzą może jakiś inny ruch. Później będzie zdecydowanie łatwiej taki ruch samorządowy stworzyć. Ja mówię partię polityczną, nie wiem, jakbyśmy to nie nazwali. Teraz jest trudniej, bo każdy mówi, no tak, fajnie, polityka jest ciężka, ja wiem, że ja nie lubię PiS-u, tak, że oni szkodzą samorządowi, atakują nas, zabierają nam pieniądze, ale wolę być z boku, moja chata z kraju, bo liczy się ta moja mała ojczyzna. I tu jest największy problem, czy samorządowcy się przełamią i w interesie kraju pójdą po to, żeby ten kraj ratować.
Jest jakiś terminarz, jakaś mapa drogowa tych waszych działań samorządowych?
Nie, wie pan, panie redaktorze, ja nie jestem aż tak mocnym politykiem, żeby dzisiaj rozdawać karty. Ja rzucam hasło, i to jest mój pomysł. Nie ukrywam, że w przyszłym tygodniu też, no, umawialiśmy się, że spotkam się też z Rafałem Trzaskowskim, którego bardzo lubię i szanuję.
My nie chcemy tego robić przeciwko komuś. Nie chcemy robić przeciwko Platformie, przeciwko Hołowni, SLD i innym partiom opozycyjnym. My chcemy szukać sposobu, żeby uratować ten kraj. I jeszcze raz powtórzę, suma głosów, które samorządowcy mogliby zdobyć, ciut odbierając partiom politycznym, może przechylić szalę wyborczą. Jeszcze raz powtarzam, elektorat PiS-u jest bardzo, bardzo zdyscyplinowany i bardzo trudny do ruszenia, jak pan wie. Cokolwiek by się w kraju nie działo, te sondaże cały czas się trzymają, tak? Na tych 30 kilku procentach. Kto odbierze elektorat PiS-owi? Platforma, SLD? Może odebrać ten nowy ruch, który na przykładzie czeskim może spowodować, że Polska wróci na normalne tory rozwoju.
Wadim Tyszkiewicz, senator Koła Senatorów Niezależnych, był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie senatorze.
Dziękuję, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.